Tu mamy dzielnicę bankową. Tutaj bardzo ładną fontannę. Monsieur Krzysia. A w tym budynku mieszkaliśmy tej nocy. Parlament.
Parlament Europejski.
Komisja Europejska.
I tu za nami.
Ej, ślepej kurze ziarno.
Tak, i tutaj Tusek i te sprawy. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale tu ponad pięćdziesiąt tysięcy ludu pracuje, a my musimy utrzymywać tych wszystkich darmozjadów. Niech giną!
<laughs> A co oni, bobry? <laughs> Wojsko na ulicach.
Tak, bo Europejski Parlament, kilka budynków dookoła, chodzą w kółko, ochraniają. W razie jakbyśmy chcieli nawyzywać pana Tuska, będą do nas strzelać.
Przynajmniej na każdym budynku na tej ulicy były oznaczenia, że należy on do Komisji Europejskiej. Trochę tego jest.
Tak, Manneken Pis, czyli sikający ziomeczek, figurka z brązu, która jest głównym symbolem Brukseli. Ogólnie nie wiemy, dlaczego jest ubrany, może dlatego, że zima idzie i żeby nie zmarzł. To jest w sumie taki pierwszy punkt, a zaraz idziemy zobaczyć Jeanneken Pis, czyli sikającą panienkę, która została zrobiona w osiemdziesiątym siódmym roku dla towarzystwa tego pana.
No, wyczytaliśmy, że Sikająca dziewczynka powstała w osiemdziesiątym piątym roku, a została tutaj postawiona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. I nie zgadniecie po co. Artysta zrobił ją nie tylko dlatego, żeby była koleżanką dla sikającego chłopca, ale po to, żeby wspierać Badania nad rakiem. Dziwne, ale prawdziwe.
Dobra, słuchajcie, w ogóle teraz wchodzimy w taki rejon, można powiedzieć, marketplace to się nazywa. Eee, gdzie są wszędzie drobne uliczki z różnymi butikami, z kawiarniami i tak dalej, ale głównym punktem takim docelowym e, są wszędzie sklepy z czekoladą, fabryczki czekolady i tak dalej, z tego względu, że Belgia słynie głównie z czekolady i z frytek. Dlatego pokazałem wam różnych parę ciekawostek. Wyczytałem też na internecie, że wiele witryn takich sklepów z czekoladami ma naprawdę piękne ekspozycje różnych figur, posągów czekoladowych. Postaramy się to znaleźć i wam to pokazać.
Tak wygląda nago. Chłopczyk. Jak lubicie desery, to coś dokładnie dla was. Wejście do sklepu z czekoladkami. Tutaj kolejny. Ogólnie sklepy z czekoladami wyglądają tutaj jak drogerie, a raczej muzea.
Tak, jak ekskluzywna perfumeria.
Tak. Na pewno nie jak sklepy z czekoladami u nas. Pan figurant z czekolady.
Za czekoladkę.
Jesteśmy na starym rynku. Absolutnie wszystko jest ze złota. No i robi niezłe wrażenie. Jesteśmy w katedrze Świętego Michała. Belgia i komiksy w kościele. Katedra podzielona jest na sektory. Tutaj macie płatne zejście do katakumb. A tam dalej, w nawie bocznej, lewej był wydzielony sektor ze skarbami, do którego wejście kosztowało dwadzieścia dwa euro. Świat to śmieszna sprawa. Trzeba płacić złotem, żeby zobaczyć trochę więcej złota. Hm.
Co to jest? Typowy gwałt na koziołku? Tak, to jest ciekawostka, taka z myślą o mnie. Sklepik, trochę niezbyt zaopatrzony, bo tylko dwieście pięćdziesiąt rodzajów piw, a ponoć w Muzeum Piwa mają dwadzieścia pięć tysięcy rodzajów. Jak się uda, to znajdziemy, jak się nie uda, to nie znajdziemy, ale i tak polecam.
Mm, ależ tu nieziemsko pachnie.
Poczekamy. Ha, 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 ha.
No, ho, ho.
I najlepsze co może być, produkują na twoich oczach łakocie.
Pyk. Dobra, chodź stąd, bo szaleję. Pyk. Dobra, przed nami olbrzym atom.
Kiedy?
Dzień dobry, Krzysiu.
Dzień dobry. Słuchajcie, za mną widzicie powiększony sto sześćdziesiąt pięć miliardów razy kryształ żelaza. Taka ciekawostka. Jakbyście chcieli to znaleźć, to nie szukajcie tego docelowo w samej Brukseli, bo jest to na obrzeżach Brukseli jakieś pięć sześć kilometrów od samego centrum. Polecamy to miejsce odwiedzić. Na samej górze jest punkt widokowy, gdzie ponoć rozciera się widok praktycznie na całą Brukselę.
Boom. Przeczytaliśmy również, że mają tutaj bardzo urokliwe cmentarze. W sumie przypadkiem trafiliśmy na jeden z nich. I jest naprawdę ładnie. Krzysztofie, jak minął dzień? Yeah, okej.
No hej.
Co tam, Suzy?
No petarda, w ogóle ludzie są na wypasie. Artyści, yy, koleżka z Brazylii przyszykował nam przed chwilą brazylijskie. No, I must do this. Dawaj, trzeci lunatic. Czekaj, o.
A!
Siemano.
Siema, lunatyki.
Słuchajcie, to jest nasz ziomeczek z Brazylii, Wagner. Yy, chcieliśmy wielkie dzięki dla niego i dla Luizy oczywiście, którą zobaczycie później. Zajebisty ziomek z Brazylii, pozdrawiamy i prezent Lunatic.
Obrędowaliśmy go.
Follow your dream. If you want to say something in Brazil?
<laughs> Good.
<laughs> Okej. Trzymajcie się.
Idziemy stąd.